Witam wszystkich zebranych. Zapraszam do krótkiej opowiastki, krótkiego wykładziku o tym, co można znaleźć w grobach, które liczą około 2000 lat. Do badań wytypowaliśmy taki grób w Babim Dole. On miał numer 134. Wykopaliska były prowadzone przez panią profesor Magdalenę Mączyńską. <clears throat> No i udostępniono mi badania właśnie takiego grobu. To jest grób odnaleziony i opisany numerem 134. Widać wyraźnie, że tu jest wkopany dołek, prawda, w calec tak zwany. I próbki pobraliśmy z tego najniższego poziomu, z tej warstwy, gdzie ewentualnie znajdował się pochowany człowiek. Sam osad, calec to są osady piaszczyste, wodnolodowcowe, czysty, ładny kwarc, w którym znajdują się <clears throat> pojedyncze węgielki i znajduje się, to jest zdjęcie zrobione z mikroskopem, to jest 1 milimetr, także obraz jest nieco powiększony, ale nie bardzo mocno. No i znajdują się jeszcze różne inne rzeczy, na przykład przy powiększeniach już rzędu kilkudziesięciu razy widać w obrazach mikroskopowych tego typu formy zielone. To jest obraz w świetle spolaryzowanym, mikroskopia w świetle spolaryzowanym. Się okazuje, że są to mikrokropelki mosiądzu, miedziane czy też mosiężne. Metodami mineralogicznymi można było wykonać tutaj <clears throat> analizy chemiczne i okazało się, że w tym najniższym zagłębieniu grobowym znajdują się mikroziarna brązów, zbudowanych przede wszystkim z miedzi, ale zawierających cynę, zawierających ołów, zawierających ślady potasu. No i żelazo tutaj jest w tym złożu, w tym grobie jest wszędobylskie, ono jest wszędzie.
Mikroskopowe obserwacje, tu mamy 100 mikronów, czyli to jest 0,1 mm. Obraz jest powiększony znacznie. Mamy fragmenciki kości korowej. Wiemy, że kość zbudowana jest z dwóch rodzajów kości, gąbczastej, tej takiej porowatej i korowej zewnętrznej. Tu fragmencik kości korowej się trafił, a w innej próbce fragmencik kości gąbczastej. To jest fragment kości gąbczastej, 1 mikrometr, czyli to ma 0,05 mm mniej więcej. Straszny drobiazg. Tu ponownie jest jakieś ziarenko brązowe, czy też zawierające miedź, utlenione na kolor zielony. <clears throat> Oprócz kości nieprzepalonych są też fragmenty kostki połączonej z osadem. To są ziarna kwarcu, a to jest przepalona kość, przepalona bez dostępu tlenu, a więc czarna. Wiele ziarn mineralnych osadu zapełniającego grób pokryte jest takimi właśnie nalotami różnokolorowymi, organicznymi. To są resztki pozostałe z pochówku, że tak powiem. W tym wypadku to nawet to są ziarna kwarcu, a to jest ziarno brązu, miedziane, prawda, z domieszką tam różnych innych rzeczy. Widać, kolor jest zielony. W mikroskopie polaryzacyjnym widać te ślady substancji organicznej <clears throat> pozostałej po dekompozycji pochówku w postaci takich zapełnień pomiędzy ziarnami piasku. To są ziarna piasku, a to też i to też. I tutaj jeszcze się trafiają szczątki substancji organicznej. Tu jest skala. <clears throat> Te ziarna pokryte właśnie substancją organiczną zostały wzięte pod mikroskop skaningowy i przyglądaliśmy się im dokładnie, żeby zobaczyć, co to jest, czy da się coś z tego jeszcze jakieś wiadomości wyciągnąć. No i to jest ziarno kwarcu i tutaj na powierzchni mamy ślady substancji organicznej i punkciki 1, 2, 3 pokazują miejsca, w których zostały zrobione analizy chemiczne. Zaraz je Państwu pokażę. To jest inny sposób pokrycia się ziarn, taki jednolita taka warstewka. Przy znaczniejszych powiększeniach to jest 0,1 milimetra. Ta substancja organiczna wygląda tak, no jest bezkształtna.
A przy jeszcze większych, znaczniejszych powiększeniach ta substancja organiczna ma taki charakter. Tutaj mamy skalę 50 mikrometrów, prawda, 0,05 mm. Albo też występują tego typu nacieki. Co te analizy chemiczne dały? Analizy wykonane metodą EDS, Electron Dispersive Spectroscopy, to są urządzenia montowane fabrycznie w mikroskopach skaningowych. <clears throat> No przede wszystkim to, co pokrywa ziarenka piasku, to jest substancja organiczna, jest dużo węgla, prawda? Ale mamy ślady ołowiu, no i wszędobylskie żelazo. Na innym ziarnie, na innym ziarenku kwarcowym znowu jest substancja organiczna utleniona, jest sporo miedzi, występuje fosfor resztkowy po dekompozycji pochówków, po dekompozycji kości. No i jak zwykle wszędobylskie żelazo, które tutaj daje takie słabe efekty, ślady chloru się pojawiają. I trzecie miejsce, też głównym składnikiem pokrywających ziarna kwarcu w tej najniższej części grobu jest substancja organiczna, trudna do zidentyfikowania, ona tu występuje, daje pik energetyczny typowy dla węgla. No i też występuje miedź, ślady fosforu z kości pochowanego, no i cyna, która tutaj się, że tak powiem, razem z tą organiką pokazała, i cyna jest bez wątpienia, cyna, miedź są pierwiastkami pochodzącymi ze śladów czy z mikroziarn brązowych, które tam znalazły się w grobie w tej najniższej części. Oprócz tego żelazo występuje, trafiają się jakieś tam aluminium, ślady i tak dalej, ale te rzeczy są nieistotne. Jeśli chodzi o analizy pierwiastków występujących, już takie analizy ilościowe, pierwiastków występujących w tym materiale między ziarnami kwarcu, No to mamy tak, mamy grupy PO4, to są z apatytu kostnego. Fosfor pochodzi z apatytu kostnego i tych grup obliczyliśmy, występuje około 21 ppm. Grupy azotowe, których nie ma, a w organizmach żywych jest ich sporo. Ślady chloru, miedzi 47 ppm, a więc wyraźnie jest to podwyższona ilość. Cynku 8,7, cyny, ślady cyny, to wszystko są pierwiastki z brązów. Żelazo wszędobylskie w tym wypadku, sód też z pochówku prawdopodobnie, wapń i potas wszędobylskie, także tak wygląda kompozycja chemiczna tych śladów powstałych po dekompozycji tego człowieka, którego pochowano w tym grobie 134. Na wykresach tak to wygląda. Dominuje żelazo, które jest wszędobylskie, związane z oscylacją poziomu wód gruntowych, także to jest element naturalny, to nie jest związane z pochówkiem. Ale cyna, cynk, miedź, cynk, cyna, no i być może na pewno fosfor i być może częściowo sód i potas też mogą być związane z pochówkiem. Zrobiliśmy termiczną analizę różnicową, na podstawie której oznacza się zawartość, ilość substancji organicznej właśnie w dnie tego grobu. No i zaobserwowaliśmy dwa efekty egzotermiczne, które są związane ze spalaniem substancji organicznej i ogólny ubytek masy podczas wygrzewania do 1000 stopni, tutaj skala, no był stosunkowo nieduży, także tej substancji organicznej nie było wiele. W tych naszych poszczególnych próbkach z dna grobu oznaczyliśmy zawartości substancji organicznej w tej najniższej części, gdzie był właśnie pochówek. I tutaj mamy próbki 1, 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj są zawartości straty wagi, czyli zawartość substancji organicznej w tym poziomie najniższym, gdzie nic nie ma. No i te straty są niewielkie, bo powiedzmy od 0,3 do 1,4% wagowego, także niewiele organiki po tym pochówku zostało.
Proszę Państwa, te badania pokazały, że często coś, co klasycznymi metodami archeologicznymi jest pomijane, bo no są to drobiazgi, prawda? No może jeszcze dostarczyć nieco informacji w przypadku, kiedy zastosujemy metody mineralogiczne. Po pierwsze, tymi metodami mineralogicznymi w tym grobie, w którym nic nie ma, tak na oko przynajmniej, w poziomie pochówku zaobserwowano mikrookruchy brązów, można nawet identyfikować, jakie to są brązy, cynowe, cynowo-ołowiowe i cynkowe, które są związane z aktywnością człowieka, czyli z jakimiś wyrobami stopionymi, czy też zwietrzałymi. W badanych próbkach stwierdzono także występowanie śladowych ilości substancji organicznej, która związana jest z dekompozycją właśnie pochówku. Produkty tej dekompozycji, czyli resztki, pokrywają cienkim, co się nazywa w mineralogii filmem, cienką warstewką ziarna minerałów, głównie kwarców. Wspomniane składniki organiczne, przepraszam, są wzbogacone w fosfor, a także miedź i cynę i ołów. Fosfor bez wątpienia pochodzenia związanego z pochowanym człowiekiem, z kości. Pochodzenie tych trzech ostatnich pierwiastków, tych miedź, cyna i ołów, wiąże się bez wątpienia z procesami korozji i destrukcji brązów, które znalazły się w grobie. Szukaliśmy tych, próbowaliśmy rozpoznać związki organiczne, które występują śladowo, ale nie udało się naszymi metodami. Nie stwierdziliśmy kolaminy, która jest produktem rozpadu fosfolipidów, czyli związków organicznych występujących w błonie komórkowej organizmu, w tym wypadku człowieka. Nie rozpoznano chlorku chlorocholiny, też powstającego w wyniku rozpadu tłuszczów. Zmiany, które następowały w pochówku, powodowały destrukcję tego pochówku, wpłynęły zarówno na fosforany, kolagen znajdujący się w kościach i na korozję mikrofragmentów brązów. Proszę Państwa, resztki fosforu, które są na powierzchniach ziarn kwarcu, są bez wątpienia też związane z dekompozycją pochówku. Procesy destrukcji pochówku w grobie 134 zostały dawno zakończone i doprowadziły do niemal zupełnego zaniku tego pochówku. Ślady śladów, ale są.
Badane zjawiska dowodzą także istotnego wpływu warunków fizykochemicznych środowiska na stopień zachowania pochówku. Te warunki, które występują w piaskach, w których jest ten grób 134, są warunkami niesprzyjającymi zachowaniu się śladów pochówku w połączeniu z procesami dekompozycji kwasami organicznymi powodują kompletną destrukcję. I jeszcze konsekwencją destrukcji i dalszych procesów było wyprowadzenie niemal wszystkich powstałych w procesie dekompozycji elementów z obszaru grobu. Czyli po prostu to wszystko wyjeżdża razem z wodami gruntowymi. Migracja produktów odbywała się podziemnymi wodami gruntowymi do pobliskiej rzeki Raduni zgodnie z morfologią terenu. W tym kierunku występuje bowiem gradient wód gruntowych w badanym cmentarzysku wielbarskim w Babim Dole. Także chciałem pokazać, ile jeszcze drobnych informacji, ale interesujących można wyciągnąć, stosując metody mineralogiczne, geochemiczne w badaniach m.in. cmentarzysk, ale w ogóle obiektów archeologicznych. Zachęcam do współpracy, pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.